Cześć, witamy na naszym kanale. Nazywam się Michalina i jestem reprezentantką projektu Meet The Different. Dzisiaj jest z nami pani Dominika
Cześć, witam Was wszystkich.
i opowie nam dzisiaj o Meksyku, czyli kraju, w którym mieszka. Pani Dominiko, dlaczego akurat Meksyk? Jak się tam pani znalazła?
Do Meksyku wysłała mnie moja firma. Pracowałam jako rezydentka dla biura podróży, no i jako rezydent pracuje się w różnych miejscach, destynacjach na świecie i po drugim roku pracy zdecydowałam się, znaczy poprosiłam moją firmę, złożyłam aplikację, czy mogłabym pracować w Meksyku, no i się udało i tak właśnie tam trafiłam. I pracowałam jako rezydentka prawie 4 lata, no aż do czasu pandemii, kiedy ta praca się skończyła. I byłam przez około 8 miesięcy na bezrobociu i przez to musiałam wrócić na chwilę teraz mam nadzieję, że na chwilę do Europy za pracą.
Okej, a na czym dokładnie polegała pani praca w Meksyku, o ile wolno mi zapytać?
Praca rezydenta biura podróży, czyli odbieranie gości z lotniska, to było jednym z takich moich mniejszych obowiązków, bo głównym obowiązkiem było jakby zajmowanie się i opieka w hotelach. Organizacja, przeprowadzanie spotkania informacyjnego, czyli jak goście, ktoś jedzie na przykład z biura podróży na wakacje do Meksyku, no to pierwszą osobą kontaktu ja jestem na tej destynacji. I wszystkie problemy, jakie mają goście na tej destynacji, ja muszę rozwiązać, oczywiście przekazuję je tam dalej do biura podróży, zapisuję na wycieczki fakultatywne, jeśli ktoś jest chory, to też wysyłam do lekarza, albo lekarz przychodzi do hotelu. No, taki osoba pierwszego kontaktu pomiędzy właśnie osobami na wakacjach a biurem podróży.
Mhm, brzmi bardzo ciekawie. Jeszcze a propos Meksyku chciałabym zapytać, jaki jest najciekawszy zwyczaj albo tradycja, z którą się pani zetknęła w tym kraju?
<laughs> Tak.
Czy znalazło się coś takiego, co panią zadziwiło?
Mhm. O, jest tego bardzo dużo. Meksyk ogółem od 4 lat, jak tam mieszkałam, zaskakiwał mnie prawie codziennie, ale z takich w sumie najciekawszych zwyczajów to na pewno jest to świętowanie Dnia Zmarłych. To jest ogółem jedna z największych takich świąt w ciągu roku i oni zamiast na przykład się smucić, tak jak u nas, że idą na cmentarze, wszyscy płaczą, że nasi bliscy odeszli, to oni właśnie bardziej się cieszą na ten dzień, że mogą iść na ten cmentarz, mogą złożyć im te piękne kwiaty, mogą zanieść im coś, co było ich ulubionym przysmakiem tych osób zmarłych. Albo też robią, większość rodzin robi takie ołtarze w mieszkaniach i wystawiają wszystkie zdjęcia swoich czy tam przyjaciół, rodziny albo i znajomych.
właśnie na takim ołtarzu i tam też zapalają świeczki, kwiaty, ich ulubione napoje albo i też jedzenie składają i oni właśnie bardziej się radują w ten dzień niż smucą. Z takich innych jeszcze ciekawszych świąt, mniejszych, to na pewno świętowanie też Dnia Trzech Króli. Co ciekawe, że w Meksyku właśnie to na ten dzień składa się prezenty dzieciom, a nie na Boże Narodzenie. Oczywiście ta tradycja teraz już przesiąkła tą komercjalizacją, dlatego też na Boże Narodzenie dzieci też dostają prezenty, bo by było im po prostu przykro, że wszyscy dostają, a oni akurat nie, ale główny, że tak powiem, największy prezent jest właśnie na Dzień Trzech Króli. I z innych jeszcze takich najciekawszych zwyczajów to ogółem, że Meksykanie są bardzo religijni. Nie chodzi tylko o tą religię katolicką, ale też bardzo wierzą w bardzo dużo różnych rzeczy, jak na przykład wierzą w Coca-Colę <laughs> i tańczą do niej w stanie Chiapas, ale z takich chyba jeszcze zwyczajów, które mnie zszokowały, to jest właśnie droga krzyżowa, która jest przeprowadzana w miejscowości Taxco, tam gdzie się wydobywa, produkuje srebro w Meksyku. To jest mniej więcej godzina drogi od stolicy. I tam właśnie w dzień drogi krzyżowej normalnie wierni, tak jak ja bym na przykład chciała odkupić swoje grzechy, to mogę iść. To jest dosyć takie górzyste miasteczko i mogłabym iść właśnie zakryta na czarno, żeby mi było można coś pokazać, że tak powiem, ale bardziej chodzi o to, że skruchę i żałowanie za grzechy, no i idą z czymś tutaj ciężkim właśnie na plecach albo się biczują. No jest to taki dosyć kontrowersyjny temat, ale oni bardzo poważnie do tego podchodzą, więc mają naprawdę zwyczaje swoje, które się bardzo różnią od tych naszych europejskich.
Właśnie, jeśli chodzi o różnice, z tego co Pani mówi, wnioskuję, że tych różnic pomiędzy kulturą polską a meksykańską jest bardzo dużo. Jakie są takie najbardziej znaczące różnice, jakie Pani zauważyła, mieszkając w Meksyku?
Mhm. Jest ich bardzo, bardzo dużo. Przede wszystkim to, że są uśmiechnięci i nigdy nie powiedzą, że coś ich boli albo że mają jakiś problem. Oni się z tym nie obchodzą. Zazwyczaj z każdym napotkaną osobą, jak się mijasz, to zawsze się uśmiechają, mówią hola, co oznacza dzień dobry, cześć, jak się masz, zawsze jest hola, qué tal i zawsze odpowiadają, że jest dobrze. Pomimo tego, że nie jest dobrze, zawsze odpowiadają, że jest dobrze, zawsze z uśmiechem, więc jakby nie mówią za bardzo o tych problemach, nie narzekają.
Co jeszcze jest takiego innego, że są pracoholikami. Nie dlatego, że po prostu lubią jakby pracować. Nie mówię, że <laughs> są jakby nie lubią pracować, tylko chodzi o to, że w Meksyku bardzo muszą pracować, bo ta stawka dzienna, jednak wynagrodzenie jest bardzo niskie, dlatego muszą bardzo, bardzo długie godziny dziennie pracować i jest tych godzin prawie 12 w ciągu dnia, a dni, które muszą pracować, jest 6 w tygodniu, mają tylko jeden dzień wolny od pracy, nie tak jak u nas w Europie, to jest naprawdę luksus, bym powiedziała, 2 dni wolnego, czy tam nawet półtora dnia wolnego. Też ten urlop jest dopiero przyznawany po roku przepracowanym, więc nie ma tak, że zaczynamy nową pracę już po kilku miesiącach możemy się starać o urlop. Inną różnicą to bardziej na korzyść nas, Polaków, że my jesteśmy złote rączki, a Meksykanie jednak za bardzo nie umieją tak szybko naprawić tych rzeczy, jak coś tam się zepsuje, trochę dłużej im to zajmuje. Jeszcze sobie zapisałam, bo trochę <laughs> tego tutaj jest, że nie za bardzo umieją jeździć autem, jakby nie znają się Meksykanie na tych przepisach ruchu drogowego. No i przede wszystkim największą różnicą to jest, że lubią ostre jedzenie, a nasze żołądki bardziej są podatne na to łagodne jedzenie w Europie.
Tak, to właśnie jest wiadome, bo czytałam trochę o kulturze meksykańskiej i wiem, że tam bardzo powszechne jest ostre jedzenie, ale też słyszałam, że Meksykanie są o wiele bardziej chaotyczni i mniej zorganizowani niż Europejczycy. Czy to jest prawda, czy to jest tylko taki trochę stereotyp?
Zależy pod jakim względem, też zależy wszystko, w jakim regionie się mieszka. Ta chaotyczność się przejawia w tym, że u nich nie ma powiedziane, że musi być to zrobione teraz w tym czasie, tak? Że o tej i o tej godzinie, bardziej jest to brane na luzie, nie stąd też, stąd się pewnie też wzięło to powiedzenie mañana, mañana, więc u nich bardziej się nie przywiązuje do tego wagi, że musi być to zrobione o tej i o tej godzinie, tylko jest bardziej właśnie tak swobodnie podejście do życia, dlatego też może mają, nie wiem, lepsze poczucie takiego, rano wstają i nie zamartwiają się, że mają jeszcze tyle do zrobienia, tylko jak będzie zrobione, to będzie, a jak nie będzie zrobione, no to najwyżej na drugi dzień. Ale czy są jakoś tacy chaotyczni? Najbardziej chyba mi się to przejawiało w jeździe autem, bo tam tą chaotyczność to się najbardziej chyba <laughs> da zauważyć właśnie na drodze.
Okej, a tak z drugiej strony, czy widzi Pani podobieństwa między obiema kulturami? Bo my w naszym projekcie chcemy skupić się głównie na tym, co łączy różne kultury, zamiast na tym, co ich dzieli, więc jeśli znalazła Pani jakieś takie punkty wspólne, to bardzo chciałabym o nich usłyszeć.
Tak, na pewno z największych takich rzeczy, które nasze kultury łączy, to jest gościnność, bo polskiej gościnności się mówi bardzo dużo, a meksykańska gościnność jest bardzo, bardzo podobna do polskiej. Też bardzo przywiązują wagę do rodziny. Rodzice, ogółem dbanie o to, o rodziców, jak już się wyjdzie z tego gniazdka, to tak jak u nas zawsze do tej mamy się zadzwoni, zawsze się gdzieś tam do babci też przyjedzie na obiad w niedzielę i tak dalej, więc Meksykanie też, u nich rodzina stoi na pierwszym miejscu. Lubią też dobrze zjeść, ja bym powiedziała tak jak my Polacy, lubią też dobrze się napić, mają mocną głowę. I dobre jedzenie bym powiedziała też, to nas na pewno łączy.
To super, że mimo tych różnic znalazły się jakieś punkty wspólne. Zapraszam za tydzień na nasz kanał, kiedy pojawi się kolejny wywiad, a tymczasem zapraszam do lajkowania tego filmiku oraz do subskrybowania. Do zobaczenia!